Zaczynać. To ja się przedstawię w takim razie, żeby nie tracić czasu. Ja nazywam się jestem aromaterapeutą.
Aromaterapeuta.
Działam w kierunku naturoterapii, zajmuję się naturoterapią już no, z 15 lat.
Okej.
I
Many, many minutes later.
Wiele informacji, między innymi też, którymi się dzielę z Wami i będą też również na slajdzie odnośnie aromaterapii. I żeby nie przedłużać, dzisiaj w planie jest...
Ja mam największe.
Ja mam większą łapę. Ja mam większą łapę.
Dzisiaj w planie jest... Oj, przepraszamy tutaj.
Palcie, kurwa, szlugi. Zobaczcie, co szlugi robią z ludźmi. Kurwa.
Okej, zaraz tutaj. Proszę wyciszyć.
Zaszedłem so far, no bo palę szlugi i mam dobry high.
<laughs> Ja pierdolę. Zony by tak nigdy nie powiedział widzowie. Nie namawiałby swoich widzów do złych czynów.
Baruch atah Adonai hakol.
Oho.
Adonai sefataita ufia.
Zawsze mnie rozkurwia, jak są właśnie te takie na przykład lekcje jakiegoś tam śpiewu, nie? I stary, wiesz, chodzi o muzykę, nie? I stary, żaden z tych kurwa instruktorów nie ma stary profesjonalnego mikrofonu, żeby go kurwa było słychać. Rozkurwia mnie to zawsze, stary. Za każdym razem, jak jest takie coś, że chodzi o muzykę i oni stary jakieś dźwięki puszczają, to zamiast mieć profesjonalny mikrofon, stary, żeby było słychać wszystko, dlaczego tak? Mikrofon z laptopa, człowieku, wycisza kurwa dźwięki, wycisza szum kurwa, stary, gówno słychać, kurwa, nie słychać nic.
Się rodzi, Chrystus się rodzi, Chrystus się rodzi. Chrystus się rodzi, Chrystus się rodzi.
<laughs> Ja pierdolę.
Chrystus się rodzi! Chrystus się rodzi!
<laughs> Że ma lepszy mikrofon kurwa niż oni.
Dobra, nara.
Spotkanie gminne. Ty, a jak... Mam pytanie. Jak oni to... Jak oni znajdują te kurwa zoomy? Jest jakiś... Nie wiem. Jest jakiś kurwa... Ogłoszenia są w necie, czy...
Czy jakieś grupy na Facebooku? Czy coś takiego?
Dwie, a te dwie przyprowadziły następnym razem jeszcze dwie, a ktoś zorganizował protest, zrobił to anonimowo. Ludzie nawet jak przyszli, to i tak nie wiedzieli, kto to robi, policja była, to w ogóle nie było zgłoszone. Ja myślę, że tam
Facebook, to tam takie coś się odpierdala? Okej.
właśnie ten problem tego, że
<laughs> O, szcza!
O, dzień dobry, panie Macieju.
Witam pana Macieja.
Dzień dobry.
A pan Maciej nazywa?
Ale dobrze. Ale mi dobrze jest, jak się. O tak. Czapeczkę sobie jeszcze obciągam, żeby się ten bardziej sikać.
What?
Uuu, really good, really good.
Co kurwa?
Przedłużając. Także dzisiaj czeka
Czapeczkę se bardziej ściskam.
nas w ramach Startup School warsztat z brandingu.
Czapeczkę se bardziej ściskam.
Fajnych marek i teraz chyba łączy się z nami z Tokio. Także już nie przedłużając, oddaję głos.
O, Maciej z Tokio.
Miłego warsztatu.
Dobrze, witajcie, witajcie.
A nie?
Kamerki są. Okej, dobra, widzę uczestników. Ktoś jest.
Siemka, mam urodziny dzisiaj.
Dobrze.
Wszystkiego najlepszego!
Dobrze, więc witam was serdecznie.
15 minutes later.
Okej, mamy to w takim razie. Dobrze, więc witam was serdecznie. Wszystko działa.
Ja już sobie wymyśliłem, jakbym już miał wesele, robię tak. <clears throat> Ogarniam całe wydarzenie, kurwa, na pay-per-view.
<laughs>
I kurwa sprzedaję pay-per-view. I zarabiam jeszcze na swoim weselu. Robię niskobudżetowe, robię pay-per-view i normalnie leci song request.
Hubert, proszę o <laughs> zbanowanie.
Ej, ale Song Request akurat. Ej, wiecie, co ja rozkminiałem? Żeby zrobić kiedyś kurwa koncert, nie? I zrobić stary streama, ale żeby warm-up, rozgrzewka, był stary podłączony stary do Song Requesta. Że człowieku te piosenki, które lecą przed koncertem, żeby Song Request leciał stary. <laughs> To jest jakieś tak rozkminiałem, że można było coś takiego zrobić.
Fajnie właśnie jakby znane
Że ludzie stary, wiesz, na Twitchu se mogą puścić, nie? Nie ma chuja, że to by zadziałało? Stary, zadziałałoby, kurwa, tylko że <laughs> o ja pierdolę, że to była tragedia, nie? To był taki rozpierdol. Stary, zbierasz tyle ludzi na koncercie i stary ludzie na streamie, człowieku ten i tam tak, murzyny tańcują, człowieku, piosenka. Murzyny tańcują przez... I stary warm-up. I oni tam pogo napierdalają.
Kamery, ale dajcie znać, skąd do nas tutaj, skąd do nas nadajecie, o, z jakich miejscowości. Tu widzę Teresę, Olgę, o Dania nawet. Witamy Danię.
Robi nam się międzynarodowo.
Tak.
Wielka Brytania.
O, Maciej z Wielkiej Brytanii. Rzeczywiście dzisiaj ekipa międzynarodowa. Weźcie sobie kartki, weźcie sobie markery.
No.
Ja będę dzisiaj używać czarnego markera, takiego klasycznego, ale można tak naprawdę wszystkie inne kolory. I na tej kartce, którą macie, w ramach rozgrzewki narysujcie trochę linii kaligraficznych.
No co, no zajebiście zrobiłem, a ty masz kurwa zazdro. Ale masz zazdro, co?
A co tutaj się...
<laughs> Ja p***le. Chłopco ma zazdro.
Aloha. Co tu się...
Stopą. Tako? Mam kręcić i rysować ósemkę?
Tatiana.
Ale w którą stronę mam kręcić? O, udało się.
Ja pierdolę.
W lewo? No to w lewo! No ale ty na kamerce widzisz w drugą stronę.
Kurwa, wyłącz to, jebany debilu!
Zaraz!
To jest dla ciebie teraz w lewo,
Zawsze jak jest taka cenzura na takie awatary, które są w takim dziwnym kształcie, to wygląda jakby był zacenzurowany kutas.
Będzie jeszcze Among Us na
Nie wiem, nie wiem. Among Us trochę kurwa deduwa.
teraz jest w prawo.
Na VR-ze.
Teraz jest w lewo.
Jak jakiś dick, kurwa.
Kurwo głupia.
Bo to jest dick? Nie, to nie jest dick.
Jak nie patrzysz na stopę, tylko rysujesz, to wtedy łatwo. No co kurwa nie? Dobra kurwa, umiesz taką zrobić, bierz tu łeb twojej starej i zobacz. Ona ci wali loda, a ty kurwa ósemki rysujesz? Ja pierdolę, umiesz to? Umiesz to kurwa? Pierdolę was. Zostawcie mnie, dobrze zrobiłem, a wy coś jakieś głupoty.
A czy jesteś tutaj?
Tak jestem.
Słyszałam, miałam jakieś zakłócenia na linii.
Zakłócę! Ja pierdolę, ci boomerzy kurwa zajebiście reagują na to, stary. Tutaj coś nie było mnie słychać, jakby ignorują w ogóle kurwa... Zakłócenia, kurwa. Zakłócenia.
Tak.
Czy była... Tak, u ciebie też.
Jakieś są kurwa zakłócenia, widzowie, na linii.
Nie wiem, czy nie byłoby dobrze.
Wyłączyć. Okej, to może zacznijmy od początku, co?
Myślę, że tak, <laughs> biorąc pod uwagę to, co się działo.
Okej. Mamy wyłączone wszystkich. <laughs> Ciekawe, co tutaj się zadziało.
Zakłócenia. Brakuje impulsów.
Instytutu, natomiast no to jest weryfikowane w trakcie tych pierwszych 3 miesięcy. W wyjątkowych przypadkach zgadzamy się na promotora z innej uczelni, spoza Instytutu PAN.
Co tam, widzowie? Dlaczego donate'ów nie wysyłacie?
Natomiast jest taka możliwość, zwłaszcza jeżeli ta praca jest o bardzo specyficznej tematyce Ciężko jest
Dlaczego donate'ów nie wysyłacie, widzowie? Co się
Weź ten, zobacz, mały siusiak.
zdobyć. Proszę bardzo wymutować mikrofony, bo mi tutaj w tym momencie jest też trudno
No nic nie masz.
skupić.
No w sensie, że no.
Panie Macieju,
Nie wiem, no co.
Ty w ogóle gadasz, ty?
Jakby można prosić.
Ty, ja.
W sensie, że no nic.
W takim razie ja wyciszę pana.
Dobrze, dobrze. Donate był, już czytam.
Sobie to zminimalizuję. Dobrze, na czym skończyłam?
Ej, w ogóle o co chodzi z tym, że dziewczyna Zonego, są jakieś szoty na kurwa TikToku, że dziewczyna Zonego, stary, jakieś konwersacje i dyskusje, stary, wielka sala sądowa, jest mikrocypek, stary, Jasper i się wyzywają i Jasper, stary, wyzywa mikrocypka, kurwa, człowieku, ten mu odpowiada, a ona tam siedzi, stary, jako sędzia, człowieku, i w ogóle o co kurwa chodzi? Skąd ona się kurwa tam znalazła w ogóle? <laughs> Hej mikrocypek, wyglądasz jakby <laughs> z burdelu, kurwa. Co on gada mu w ogóle?
Wysłałam na
Pokaż, no ostatnio na TikTokach było, ale to jest kurwa.
swoje prośby o zamówienie i będę oczekiwała na wycenę i na przesłanie.
Ja pierdolę.
Więc pani Julia dołączyła, coś na chwilkę wyrzuciło. Jeśli w czymś mogę pomóc technicznie, to proszę mówić.
Na YouTubie jest?
Mogę wysłać na przykład prośbę, tak jak tutaj u pani Tereni zadziałało, że wysłałam prośbę o rozpoczęcie wideo i wystarczy na tę prośbę odpowiedzieć. No, bo jeśli potrzebuje pani konsultacji, czy odnośnie makijażu, to będziemy zaraz przechodzić do rzeczy. <laughs>
Czekaj, muszę tutaj wypuścić chrabąszcza.
O.
O, ej, chyba jadę na SOR, żeby mnie strzyli.
Ale widzicie, śmieją się.
Tak, to jest na żywo.
Tak to jest na żywo.
Tak to jest na żywo.
No, nawet zabawne.